Witam w programie Stream Nation na antenie stacji Gametoon. Ja jestem Corle i zapraszam do kolejnej części przygód w grze Wiedźmin trzy Dziki Gon, gdzie ostatnio po raz pierwszy mieliśmy okazję porozmawiać z wiedźmami z krzywuchowych moczarów. Te jednak, jeżeli mają wyjawić nam coś więcej na temat Ciri, proszą nas, a wręcz żądają wykonania małego zadania, a mianowicie pogadać z sołtysem we wsi Sztygary o problemach, które trapią miejscowych. Zobaczmy, jak to więc wygląda.
Miałam ten sam sen. Idę przez las.
Dzień dobry, miejscowi ludzie.
Podążam za szeptem, co mnie prowadzi do tego starego drzewa na wzgórzu.
Ten aż pobladł z głodu. A ja znam te wzgórze i te szepty. Zło straszne tam siedzi. A tobie mówiłam, do guślarza idź. Niech jakie modły odczyni.
Nie dajcie bogowie, jeszcze cię przez sen ten głos w las wyprowadzi.
No proszę, czy byśmy dowiedzieli się coś więcej na temat problemów dotyczących tej wioski? Zobaczymy, może sołtys prawdę nam powie.
Witajcie.
Witajcie!
Ładna wieś.
Ano,
Prawdziwa perła moczarów.
skoro tak gadacie.
Jak wam się tu żyje?
Ano, od zimy do zimy.
Rozpoznajesz ten sztylet?
Tak, panie. Nie wiedziałem, że należycie do nich.
Nie, nie rozpędzajmy się. Do nikogo nie należymy. Dogadaliśmy się tylko.
Nie należy do nikogo. Przejdźmy do rzeczy. Chcę to załatwić szybko.
Aha, to tak się sprawy mają.
Mam pomóc rozwiązać wasz problem. Opowiadaj, w czym rzecz. Same konkrety.
Wojna obudziła starą moc. Złą moc, która karmi się przelaną krwią. Koszmary śnią się w nocy i na jawie. Ludzie we śnie wychodzą z domów i już nie wracają. Pod drzewem na szepczącym wzgórzu leżą niepogrzebani ojcowie, synowie, córki i matki. Ludziska boją się ich ruszyć. Tam musicie iść. Trzeba przegnać ciemne moce.
I tylko tyle?
Więcej konkretów.
Sami musicie to zobaczyć. Jeszcze prababka tłukła mnie kijem za szwendanie się po szepczącym wzgórzu. A to, co się teraz tam dzieje? Parę razy ludziska z okolicy się skrzyknęli, co by wyrżnąć drzewa i wypalić sparszywiałą ziemię do żywego, ale żaden nie wrócił. Grunt pod trawą jest biały od ludzkich kości.
Mamy Igni. Ale to taki trochę Silent Hill tam się zrobił.
Kiedy się to wszystko zaczęło?
Będzie trzy roki temu. Pamiętam ciepły dzień, poszedłem sprawdzić, co złapało się we wnyki.
Wyciągam zająca z pułapki, a tu nagle ciemno się zrobiło, chociaż środek dnia był. Wpierw myślałem, że burza idzie. Pisk taki przebił powietrze, że mi w uszach popękało. Raptem zając zgnił mi w ręcach, a liście pożółkły, chociaż początek lata był. Od tamtego czasu źle się u nas działo. Ludziom zęby czerniały jak żagwie w ognisku. Baby swarliwe skakały sobie do oczu z byle powodu. No i dzieci. Kalekie się rodziły, chrome, strach i przekleństwo. Wtedy od dawna prosimy panie lasu o pomoc.
Rozejrzymy się tam.
Panie lasu nie wiedzą, co to za moce?
One wszystko wiedzą. Stara Tekla orzekła, że zesłały karę, bo ludzie ich nie szanowali. Byli tacy, co je nawet wiedźmami zwali. Ale musi to nie one, skoro was przysłały.
Rozejrzę się po szepczącym wzgórzu.
Jeno uważajcie, panie, nie traktujcie tego lekko.
Zdecydowanie. Żadnej misji nie traktujemy lekko.
Chłopi się zeźlili i chcieli ich przepędzić. Na nieszczęście tamtych mnogość była. Związali ich, do stodoły zapędzili. Nie mam siły o tym mówić.
Pleciuch to plecie byle pleść.
No dobrze, Płotka, chodź, bo tutaj rozgadane towarzystwo, że ciężko się wyrwać na misję. Chętnie posłuchamy wszystkich wokół, ale wierząc lekturom, jakie gdzieś nam tam czasem wpadały w ręce, to te drzewo ma dość duży związek z wiedźmami, może nawet z ich rodzicielką, czy, czy postacią, która nadała im pewien początek, ale jak widać chyba jest skłócona. Zobaczymy. Jedyny minus, że obrałem jakąś dziwną ścieżkę. A może lepiej by było trzymać się szlaku. Co gorsza, nie wiadomo jak rozmawiać z tym lichem, które tutaj siedzi. I czy się dogadamy.
Nie zbliżaj się. Odejdź. Czuję, skąd przychodzisz.
Głos wybiega z wnętrza drzewa.
Tak, tak trochę ciszej jakby, bo my niedawno co eliksiry piliśmy. Jeszcze głowa boli. No to jest jakaś impreza.
Moce, które mnie chronią, wiedzą, skąd przychodzisz.
Brzmi jak Basement Jaxx, tak, taki zespół. Salmon Dance dokładnie utwór. Chcemy wbić na tę imprezę, tak to. Gdzie to jest? Wilku, prowadź. I nie siedź na ziemi, bo wilka dostaniesz. Hmm.
Najgorsze, że faktycznie zrobiło się zimno w okolicy. Zimno, ciemno! Nie tak łatwo trafić, chyba że rzeczywiście mamy pogadać. Znajdź przejście pod wzgórzem. O, czy jednak jest coś pod spodem. No dobra. Młode wilki. Znajdźmy przejście tutaj. Chyba że mielibyśmy podążać za dźwiękiem, za muzyką. Bo oczy niestety płatają nam figle. Wcale niełatwo będzie trafić na miejsce, ale mamy to.
Medalion drży. To miejsce mocy.
Znaczy niekoniecznie to, chociaż mamy tu trupa.
Dziecko.
No dobra, sołtys nie kłamał. To pewne. Tyle, co mnie przeraża. Czy tam nie trafimy na coś gorszego? Chłen, chłen. Tak się pobawimy. Talion drży, a biegniemy do miejsca mocy. Geralt? No nie mów, że taki pagórek, coś ty płotka jest?
Odejdź, odejdź, odejdź. Nie powstrzymam siły, która mnie ochrania.
Nie musisz? My powstrzymamy wszystko, ale widzę, że chyba musimy przygotować się na wilkołaka. No dobrze, więc pozostaje nam wziąć olej przeciwko przeklętym, ewentualnie... Hmm, oślepienie przeciwnika, łogień? Zobaczymy, co z tego wyjdzie, a może uda nam się go wyminąć. Ty, wilczku, siedź tam sobie spokojnie, my idziemy tutaj. Nie musimy się spotykać i proszę, jak można te problemy rozwiązać skutecznie. Halo? Coś się tu rusza. Wcale nie wygląda fajnie. Podoba mi się za to sposób, w jaki pogadaliśmy z wilkołakiem, bo zakładałem, że będziemy mieli spore problemy. A okazało się, że to całkiem przyjazny wilczek. I tyle z tych przygotowań. Dobra, ale co sobie popływamy, to nasze. Halo? Korzeń? Jest tu bezpiecznie?
Po co tu przyszedłeś? Po co krew przelewasz? Przyszedłeś mnie zabić? Czy chcesz mnie wyzwolić?
Dwa w jednym. Dlaczego? No właśnie, te wilki nas zaatakowały.
Zostałem zaatakowany.
To jest me więzienie, oblężona twierdza.
Czekam na morderców, a mój las mnie chroni.
Mordercy?
Siostry morderczynie zabiły moje ciało. Teraz dręczą duszę, która się opiera.
Siostrę. No mama, siostra, tu. Zresztą w tej wiosce to wszystko możliwe.
Kim jesteś?
Porzuciłam mój krąg. Strzegłam równowagi. Wiedźmy mnie zabiły, a ducha przekleły.
Nigdy nie słyszałem o kręgu druidzkim w Velen.
Na zawsze błądzę w labiryntach gałęzi. Bezsilna przemykam po płaszczyznach liści.
Dalej nic nam to nie mówi. Co wiesz o siostrach?
Pewnie dobrze znasz wiedźmy.
Są przekleństwem Velen. Słyszą przez odcięte uszy. Krzyżują losy, tkając przędzę z włosów. Czerpią siłę z wywaru. Ważą ludzkie mięso.
Ale miejscowi je lubią, znaczy wiedźmy, nie ludzkie mięso.
Dlaczego zostałaś zamordowana?
Wiedźmy chcą tej ziemi. Chcą mieć ten las dla siebie. Stałam im na drodze. Musiały mnie zabić.
A tam u góry to, to kto to zrobił, te dzieci i tak dalej, znaczy... No, te trupy, o tak.
Widziałem też trupy kobiet, a nawet dzieci. One też chciały cię zniszczyć?
Dla sił natury, dla lasu i ziemi. Każda śmierć jest zawsze jednakowa. Ja zawodzę, krzyczę, nigdy nie słuchają.
No to co my możemy zrobić?
Powiedziałaś, że jesteś uwięziona.
Jestem tu przykuta kajdanami magii. Błądzę w nieskończonych labiryntach liści. Wiem wszystko o dzieciach. Ja wiem, co je czeka. Uwolnij mnie, proszę. Ja muszę im pomóc.
Jeżeli coś zagraża sierotom, sam im pomogę.
Dzieci już zabrane. Uwolnij mnie, proszę. Mogę być wichurą, mogę być galopem. Mogę je ocalić. Tylko ja to mogę.
No i tu mamy całkiem duży problem. Ale nim do niego przejdziemy, pogadajmy jeszcze.
Dlaczego uważasz, że dzieci na polanie są w niebezpieczeństwie?
Siostry je zabrały. Już nie ma powrotu.
Gdzie je zabrały? Pomogę im.
To już się zdarzyło. To się nie odczyni. Do miejsca Art Cerbin nie prowadzą drogi.
One wszystkie umrą. Pozwól je ocalić.
Kto się nimi zaopiekuje? Czy możemy ci ufać? To już słyszeliśmy, więc rozmowa o wiedźmach też nie ma sensu, bo powtórzymy znane nam tematy. I tutaj problem polega na tym, że no, wiedźmy są niepewne i możemy zaufać koleżance, że zabrały te dzieci. Coś tam wspominała o potrawce z ludzkiego mięsa, więc można gdzieś to połączyć fakty, ale z drugiej strony drzewo też jest niepewne i może mały spoiler wydarzeń, jeżeli pomoglibyśmy mu, okej, dzieci będą żyły, ale coś gorszego stanie się w wiosce, którą poznaliśmy, nie mówiąc już o tym, że nie dotrzymamy słowa wiedźmom, więc nie wierzymy ci. Choć jakie będzie miało to konsekwencje, zobaczymy za moment.
Nie wierzę ci, duchu. Zbyt wiele świadczy przeciw tobie. Nie mogę polegać tylko na twoich słowach.
Nie waż się mnie krzywdzić. Przeciw tobie stanie potęga natury.
No to jest trochę gorsza opcja, <laughs> tak? Pełno robali. Jeszcze jakieś dziwne korzenie. Nie wiem, czy ten olej, który tu mamy, to akurat na nie dobry. Puszczaj korzeń!
Będę, będę, będę.
Wszyscy tu... O, można się do tego dobrać. Bardzo dobrze. Wszyscy będziemy żyli. Może niedługo i szczęśliwie, tak? Bo ktoś ten żywot za moment tu ukończy. Ale da. Odsłaniaj! Odsłaniaj, serduszko. Już. No chyba my sami musimy się do niego dobrać, jeżeli chcemy osiągnąć coś więcej, więc wracamy tu. Ile masz serc, drzewo? Jedno serce. Mm. No, panie sołtys. Panie sołtys, wszyscy będą szczęśliwi. Dobra, nie bij już tego drzewa. Wystarczająco się nacierpiało. Mam nadzieję, że nikt nam już nie stanie na drodze, więc wracajmy do sołtysa pogadać. Powiedzieć mu.
Mm, magia to miejsce mocy.
Okej, kolegi już też nie ma. Noc nastała, nawet nie wiedzieć kiedy. A, i są panowie! Sami sobie daliście z tym radę?
Rozwiązałem wasz problem. Na wszelki wypadek przez jakiś czas nie chodźcie jeszcze na szepczące wzgórze.
Nie może być. Coś tam się działo?
Oj, dużo się działo. Znaczy, no, no. Drzewo zostało opanowane przez ducha. Nie wiem, ale zniszczyłem to coś, nie chcesz wiedzieć. Eee, no, tyle tu gadali.
Rosnące na wzgórzu drzewo opanował zły duch. To on zabijał ludzi.
A jakżeście go przegnali?
No, tak jak to Wiedźmin robi.
Serce drzewa zostało opanowane przez jakąś istotę. Zniszczyłem i serce, i lokatora.
Znaczy się zmora. Nie wróci.
Nie. Wiedźmy, czy jak je nazywasz, panie lasu, powiedziały, że mam się upomnieć o zapłatę. Ponoć wiesz, czego chcą.
Wiem. Dajcie mi sztylet, zaródko wrócę. Oto i zapłata, przekażcie ją paniom.
Dlaczego obciąłeś sobie ucho?
Bo taka jest umowa. Wy jesteście obcy, nie wiecie, jak tu się żyje, a to uczciwa zapłata za opiekę.
Więc wszystkie te uszy w lesie...
Nie myślcie o tym, panie. Wy stąd odejdziecie, a my będziemy tu trwać, tak jak nasze dzieci i wnuki. Nad Velen nie czuwają ani bogowie, ani żaden władca. To ziemia niczyja. Kto chce przeżyć, ten sam sobie musi znaleźć pana.
Schowaj broń, kawalerze.
W rzeczywistości jest ładniejszy.
W rzeczywistości też jesteście inne niż na gobelinie.
No, przynieś.
Miałaś przynieść, nie oglądać.
Nie próbuj nam się przeciwstawiać!
Wybaczamy ci ze względu na zasługi. Dzieci są tłuściutkie jak prosiątka i słodkie jak karmel.
A teraz musimy porozmawiać z Białowłosym.
Poznaję to znamię. Przecież to Anna, żona barona z Wrońców.
Ona nie należy do żadnego człowieka.
W jej wnętrzu dojrzewał owoc. Owoc z nasienia kogoś, kogo nienawidziła.
Pomogłyśmy jej, zgodziła się służyć.
Nosi nasz znak. Jest nasza. Ale przecież ciebie interesuje inna kobieta. Mów, białowłosy.
Witamy na Tinderze. No dobrze.
Posłużyłyście się mną. Wysłałyście mnie na szepczące wzgórze.
Nic za darmo, kawalerze.
Czy zniszczyłeś złe moce? Czy przywróciłeś spokój naszym poddanym?
Tak.
A to nam się udał, kawaler.
Podobno wiecie wszystko. Ale kim był duch? No, co dzieci to już wiemy. I chyba nie chcemy znać szczegółów.
Kim był duch zaklęty w drzewie?
Kimś, kto kiedyś oszukał śmierć.
Ale nie zdołał oszukać ciebie, kawalerze.
Uwolniłeś świat od wielkiego zła.
Tak, wątpliwa kwestia. Dlaczego nie wyglądacie jak na gobelinie?
Na gobelinie wyglądałyście inaczej niż teraz.
Wystroiłyśmy się specjalnie dla ciebie.
Gdybyś wiedział, ile czasu spędziłyśmy przed lustrem.
Pożądasz nas?
Oj, yy, tak, znaczy... <laughs> Myślałem, że wiecie, przez co przyszedłem, ale po co przyszedłem?
Wiecie, po co przyszedłem. Wiecie, o czym chcę rozmawiać.
Będziesz o nas śnił i wrócisz po to, co odtrąciłeś. Zawsze wracacie.
O tak. Więc gdzie dziewucha?
Ja wywiązałem się ze swojej części umowy. Kolej na was.
Nigdy nie łamiemy danego słowa.
Dziewczyna! My się włosy, tak na nie mówią.
Chudzina, wyczerpana i przestraszona, bidulka słaniała się na nogach.
Zaopiekowałyśmy się nią najlepiej, jak potrafiłyśmy.
Jak własną córką.
Wszystko na próżno. To była bardzo niegrzeczna dziewczyna.
Krnomrna, uparta i samolubna.
Czyli ta, którą szukamy. Ale nie wierzę wam.
Dziewczyna, której szukam, nigdy nie skrzywdziła nikogo bez powodu.
Nie widziałeś jej od dawna. Zmieniła się na gorsze.
Dlaczego was zaatakowała?
To już nie jest ta, którą znałeś. Przepełniał ją gniew.
To gorzej.
Nie wierzę wam. Ponoć zawsze dotrzymujecie słowa, więc opowiecie mi wszystko dokładnie tak, jak było.
Opowiemy, kawalerze.
Ale na tę opowieść wybierzemy się już w kolejnym odcinku, a tymczasem przeogromnie dziękuję za wspólnie spędzone chwile i już teraz zapraszam na więcej niebawem. Grał z wami Corle, trzymajcie się, hej hej!